Audi e-tron S to jedno z niewielu dostępnych aut elektrycznych na rynku, które posiada dwa gniazda ładowania. Jedno znajduje się po stronie pasażera, umiejscowione jest tutaj, wygląda w ten sposób. Niestety jest to tylko i wyłącznie AC, czyli dowolnego ładowania. Natomiast cała zabawa znajduje się po stronie kierowcy. Tutaj, w dokładnie tym samym miejscu, mamy już możliwość ładowania wolnego i szybkiego, czyli AC i DC. Po co jest to zrobione? Odpowiedź jest banalnie prosta, bo tak to powinno wyglądać w autach z grupy premium. Chodzi o to, żebyśmy nie musieli kombinować, czy ustawić się przodem, czy tyłem, czy bokiem, tylko żebyśmy mieli możliwość podłączenia zarówno z tej, jak i z drugiej strony. No i teraz odpowiedź na pytanie, które jestem przekonany, że chodzi Wam po głowie. Czy da się podłączyć jednocześnie dwa kable ładowania i spróbować zwiększyć moc? Sprawdźmy to. Znajdujemy się w centrum handlowym przy stacji ładowania Revnetu i teraz spróbujemy podłączyć najpierw AC z jednej strony. Poszło, udało się. Zanim włączę aplikację, w tym wypadku Elocity, przejdziemy i sprawdzimy, czy da się naładować z drugiej strony. Przygotujmy auto. Ha, i to są wyniki naszego testu. No nie da się. Nie da się. Widzicie? Nie da się. Ktoś w Audi przewidział, że będą tacy mądrzy jak ja i pewnie wy, i pewnie nie jeden z nas i z was chciałby coś takiego zrobić, a tutaj nie da się. No więc widzicie, jak to działa. Jeżeli mamy podłączony kabel do ładowania z jednej strony, nie ma możliwości, byśmy mogli podłączyć drugi z drugiej strony. Szkoda, bo szczerze mówiąc liczyłem, że coś z tego wyjdzie. Kolejną ciekawostką zasługującą na wyróżnienie jest fakt, iż Audi pomyślało, że każdy może mieć takie pomysły jak ja. Do czego zmierzam? Chodzi o to, że jeżeli mamy otwartą klapkę, w tym wypadku z prawej strony, niezależnie od tego, czy kabel do ładowania jest podłączony, czy nie, i chcielibyśmy w tym samym czasie otworzyć klapkę z drugiej, na przykład z lewej strony, to wiecie, co się stanie?
Automatycznie zamknie się ta, a dopiero następnie otworzy się ta druga. To jest właśnie to zabezpieczenie i widać, że takie pomysły przychodziły również producentom do głowy. Celem podsumowania. Audi. Jakże wy mnie tym rozwiązaniem zaimponowaliście.